Już teraz rozpocznij swoją przygodę z giełdą na nowej platformie e-learningowej Fundacji G P W. Wpisz w przeglądarkę w w w kropka kurs na gieldę kropka p l. Aby zarejestrować konto, kliknij kafel Zaloguj się. Na ekranie pokaże się niewielkie okno. Wybierz zakładkę Zarejestruj się. Wpisz imię, nazwisko, ustal nazwę użytkownika, adres e-mail oraz hasło. Pamiętaj, aby składało się z co najmniej jednej wielkiej i małej litery, cyfry oraz znaku specjalnego. Minimalna długość hasła to dwanaście znaków. Zapoznaj się z regulaminem i zaznacz wymagane pola. Kliknij przycisk Zarejestruj się. Platforma przeniesie Cię do okna logowania. Wpisz swoje dane, jeśli nie zostały automatycznie zaaplikowane i kliknij Zaloguj się. Czas na wybór szkolenia. Wybierz zakładkę Szkolenia. Zdecyduj, który kurs Cię interesuje. Możesz zapoznać się z jego programem i przeczytać kilka słów o autorze szkolenia. Kliknij przycisk Zapisz się na szkolenie, a następnie Kontynuuj szkolenie. Aby rozpocząć kurs, kliknij na grafikę z tytułem. Teraz możesz zdobywać wiedzę na wybrany temat. Gdy szkolenie zostało ukończone, kliknij X, a następnie kafelek oznacz jako ukończone. Koniecznie sprawdź się w teście końcowym quizie i odpowiedz na dziesięć pytań jednokrotnego wyboru. Przy ostatnim pytaniu wybierz przycisk Quiz podsumowanie, a następnie Zakończ quiz. Wówczas otrzymasz informację o wyniku testu. Jeśli jest on pozytywny, kliknij Kontynuuj. Pobierz certyfikat ukończenia kursu. Widzisz, jakie to proste? Zapisz się na kolejne szkolenia i odkrywaj więcej!